Taksi! O, poszedł tu! Taksi jest! To jest taksi! Taksi! Chodź tu, chodź, chodź! O! Tutaj! Chodź ty, tu do mnie! Ty do mnie, nie ja, tu! Chodź tu do... O, stój! Tak jest, pojedzie pan na puścikach, kochany. Proszę uprzejmie. Dawaj. Cześć! Do synu! Kosteczki pogryzę, zaraz do moździerzyka wrzucimy i zrobimy proszeczek, proszeczek.
Uważaj! Uważaj, bo mnie udusisz, ty brutalu.
Uduszę cię, zmiażdżę, zjem cię całą.
Mm, to pamiętaj, że mi obiecałeś kąpiel w wannie różowej.
Sam ci wykopię, zrobię ci ból, ból, ci utopię w tej wany. Twój piesek jest brutal, jest, ach, lubi białe mięseczko.
Uważaj! Uważaj, nie jesteśmy sami wszyscy.
Zaraz będziemy w mojej kryjóweczce, to tam ci przegryzę, przegryzę ci tę szyjkę, to ci serce pęknie.
O, serce to mama jak dzwon, uważaj, nie ma sprawy.
Tak, ale ci pęknie.
Jedziemy,
Koniec trasy, jesteśmy na miejscu.
Hej, potworze, wampirze, obudź się!
O, o, o co chodzi?
No obudź się, no!
O, co?
Wysiadamy! No już!
Siadamy.
A, już jest, wysiadamy.
Tak jest, tak.
Wysiadamy.
dwieście siedemdziesiąt złotych należy się.
Ile?
dwieście siedemdziesiąt.
Dla równego rachunku jest pięćset. pięćset.
No, szybciej. Wejście.
O! Już jest. <laughs> Co my robi? Co my robi? <laughs>
Jest tylko dwieście złotych, ty!
Co?
Niech już będzie moja strata.
Co? O nie, o nie, o ko kochany, słowo się rzekło, jest jeszcze nigdy żaden Mroczkowski na górę. Jest szmalec, jest na górze, na górze, no. Idziemy na górę, jest po szmalec, la, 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 po szmalec, idziemy.
Tu, gdzie tam? Tu jest zabawa. Tu, tam jest zabawa. Idziemy. Tu, tu, będzie, tu jest zabawa. Proszę bardzo, proszę uprzejmie. Gdzie? Dama. O, i proszę. I a gogo. O. Proszę dalej. <clears throat> Proszę dalej. Noc szczęście trwa. Nie mów nic, bo szczęście trwa. Kiedy wróci, nie wiem ja.
No, to już sam.
Siama, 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 siama.
Tak. Mhm.
A, oczywiście. Tu, no przepraszam, już skarby moje mają te skarby swoje. Przepraszam bardzo. No.
Jak ci jestem niepotrzebna, to mogę sobie pójść z panem kierowcą.
Zaraz, chwilę. Oczywiście, no proszę pana, sam pan widzi, jaka jest sytuacja. Pan weźmie tymczasem zegarek i wpadnie pan, wie pan, gdzie ja mieszkam, że pan nie zwieje. To jest świetny zegarek, to jest szwajcarski, on ma, tu ma taki sekundnik, tu się złoto szwajcarskie. Pan bierz pan ten zegarek. I dobranoc.
No, mówi się trudno.
No. Dobranoc.
Dobranoc państwu.
Dobranoc, dobranoc, dobranoc. No, o!
O! Dziewczynka teraz robi kąpciu, kąpciu, a wampirek poczeka cierpliwie.
Kopciu. O, wampirek nie będzie czekał, ci zaraz dopadnie tam w wannie.
<laughs>
Och, jej.
Ojej, ojej. O,
A gogo!
Tak.
To o której ja jutro rano mam przyjść?
Co? Aha, rano ma, pan przyjdzie około o ósmej. Dobra?
To, to gdzie jest ta łazienka?
Łazienka jest tam prosto, prosto, a potem cały czas prosto. Yy, chwileczkę, ja zaraz, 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 chwileczkę. Zaraz, za chwileczkę, zaraz przyjdę. Pojedziemy do mnie do roboty, ja tam panu zapłacę, dobra? Która jest godzina?
Pan sam sprawdzi.
O, dziękuję bardzo. Właśnie, awaria w wodociągu, ale już opanowałem.
To zrobi pani to w trzech, to wiadomo.
Dzień dobry.
Na wczoraj.
Panie prezesie, ja bym miał taką sprawę poważną, chodziłoby o, o, o taką rzecz.
Tak. O, o, no.
Wczoraj mi się bardzo dziwna rzecz przydarzyła.
Urżnąłeś się.
Co? No, no nie tylko. I y, chodziłoby o taką rzecz, że po prostu chciałbym pożyczyć parę, kilk, trochę,
Na przykład.
tak z dwadzieścia tysięcy. Jakby pan mógł.
Hmm.
Bo jak zaraz, jak będę miał, to bym oddał. Yy, wszystko, dziękuję bardzo.
Wiktoria.
No, wręcz przeciwnie. Bardzo dziękuję, naprawdę.
Nie.
Bardzo dziękuję.
Jak dzieci, nie?
Tyle na razie. Niech pan poczeka, jeszcze pojedziemy do mnie.